Cześć wszystkim. Słuchajcie, zacząłem wystawiać samochody. Poszedłem do Smarta. Stwierdziłem, że nie chce mi się go na razie wystawiać. Wrzucę go tutaj. Myślę, że to będzie moment, a jak nie, to pójdzie na marketę. Zobaczymy. Zobaczcie, takie coś. dwa tysiące pierwszy rok. Tutaj uszkodzenie. Tak to w miarę cały. Na alufeldze. Ogólnie dwa komplety kół, bo zimę też mamy do niego. Na kołpakach. Ostatnio jeżdżony przez parę dni. Wszystko działa, jeździ, skręca, hamuje. Zobaczcie na środek, jak on wygląda. Skórzana tapicereczka, automacik, sto pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu, z klimatyzacją, z alo, z ala panorama dachem, o ile to można tak w ogóle nazwać. Całkiem śmieszny samochód. Słuchajcie, na szybko trzy dziewięćset go puszczam tutaj, jak chcecie, to, to zapraszam, jak nie, to idzie zaraz pod młotek. Szkoda mi na ogłoszenie na razie. Modlińska trzysta osiemdziesiąt jeden B. Zobaczcie, tutaj sobie banerek przy-, przywiesiliśmy, tam teraz będzie co innego wisiało. Tutaj Mondeo nam ostatnio wjechało, to opisywałem, więc zapraszamy serdecznie. Tak jak widzicie, tego żelastwa tutaj przybywa, a nie ubywa. Modlińska trzysta osiemdziesiąt jeden B, siedem dni w tygodniu, tam jeszcze Proas do nas wjechał ostatnio z dwa tysiące dwudziestego roku, ale poczekam, aż będzie już ogarnięty, to Wam go zaprezentuję, bo naprawdę jest o czym opowiadać przy tym aucie. To będzie dziewięcioosobowy samochodzik, dwulitrowy dieselek. No i co? Pozdrawiam i do następnego.